Siema, siema, witajcie wszyscy z tej strony, jak zwykle Kajtosz, a przed wami świąteczne paczki. O jednak są znowu jeszcze 3 godzinki, także zdążymy kupić na pewno. FUTMAS, tak? Tak to się teraz nazywa. Tam, no co one tak mrygają, pojebało je. No. Dobra, nic, bierzemy pierwsza paczka. Bez gadania zbędnego. Otwieramy pierwszą paczkę, zobaczymy, kogo nam FIFA da na święta. O. No wy se kuźwa chyba w tym momencie jaja robicie, nie FIFA? Naprawdę. Jebło was, że koniec. Dobra, to na listę transferową, to na listę transferową. A to wszystko wyślę do klubu. Ale FIFA se poleciała w chuja teraz, nie? To jest hicior. Ale mnie FIFA nie trafi. Nie. Co jest? Gdzie są zawodnicy do cholery? Co, nie można tu zawodników trafić? No to był hicior. Zaraz zobaczymy. W tej paczce znajdziesz najrzadsze karty jednorazowe. Po co mi 12 tych jednorazowych? No bez sensu. A złote paczki? No ja nie no, to szkoda siana na to. To ja to pieprzę, dobra. To widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.